Nazywamy się Wczesnopiastowska Drużyna Czarny Orzeł. Pochodzimy z rejonu Płocka. Zajmujemy się szeroko pojętą rekonstrukcją historyczną i odtwórstwem historycznym. W tym momencie nasza grupa zrzesza 6 osób i działamy od 3-4 lat na terenie Płocka i okolic. Oprócz wojaczki, która jest jednak najbardziej popularna, najbardziej lubiana, zajmujemy się tkactwem małym, dużym, na krosnach, na deseczkach tkackich, na tabliczkach. Do tkania i szycia tak samo należy tak zwane ścieki głowy, którymi były wykonywane rękawiczki, skarpetki, czapki. Jeżeli idzie o szycie, to staramy się bazować na znaleziskach z różnych terenów. Nie zamykamy się na jeden teren, jeżeli idzie o rekonstrukcję, dlatego że chcemy poszerzać naszą wiedzę. Staramy się zrekonstruować jak największą liczbę znalezisk, jaką po prostu jesteśmy w stanie. Osobiście zajmuję się odlewaniem. Część z naszych członków produkuje klej kazelinowy, który jest zwany jednym z najbardziej śmierdzących klejów średniowiecza. Zajmujemy się także kuchnią wczesnego średniowiecza.
Wczesny rynsztunek woja składał się z dwóch podstawowych rodzajów oręża, czyli zaczepnego i obronnego. Zaczniemy od broni, od tego, czym się atakowało. Bardzo mało popularnym orężem na tamtym czasie był miecz, używany głównie przez drużyny książęce i przez wczesne rycerstwo, służące do dokładnej szermierki i walki z siodła. Wielu wojowników, znacznie więcej, używało ciężkich toporów, które mogły kruszyć hełmy i zabijać człowieka jednym ciosem, a także wszelkiego rodzaju włóczni dłuższej lub mniejszej długości, które służyły nie tylko do walki w szyku i w zwarciu, ale także do miotania z nimi, do miotania nimi na większe odległości. Przydawały się też oszczepy, które służyły w tym samym celu. Można było z nimi walczyć razem z tarczą schowany koło swoich kumpli, albo coś bardzo przydatnego i obozowego, czyli niewielkie toporki, którymi nie dość, że można było rzucić, to jeszcze narąbać drewna do przygotowania sobie obiadu.
Jednym z bardziej znanych elementów obronnych zbroi średniowiecznego woja była przyszywanica, wykonana z wielu warstw lnu, w tym wypadku pikowana kurta, a także dla bogatszych hełmy. Po tym można było poznać bogatego w średniowieczu, że na jego głowie znajdował się w czasie bitwy solidny metalowy hełm, pozwalający przyjąć wiele ciosów, które normalnego człowieka zabiłyby na miejscu. Mamy także dwa modele tarcz. Tarcza znaleziona w okolicach Szczecina,
Jedyny zabytek tarczy znaleziony w Polsce.
a także popularna na całej Słowiańszczyźnie i wśród ludów germańskich tarcza okrągła, używana głównie do walki pieszej ze względu na rodzaj imacza.
Jeżeli idzie o strój Słowianki z X-XI wieku, to podstawowym elementem było właśnie giezło, inaczej zwane rubaszką, koszulą. Była to właśnie sukienka lniana z zwykłego lnu niebarwionego, dwuklinowa, na którą zakładano powiedzmy pierwowzór spódnicy, prawda, zapaski, pasiaki, które składały się po prostu z materiałów, z dwóch pasków materiału, które chroniły właśnie te kobiece partie, tak? Ta koleżanka była jedyną odważną, która zdecydowała się zaprezentować w samym lnie. Jeżeli idzie o kolejne warstwy takich sukienek, no to im bogatsza kobieta, tym więcej było wolno, prawda? To tak jak powiedziałam, jest strojem podstawowym, zupełnym, przy którym można wykonywać codzienne prace, w które w te zapaski można sobie tak samo wytrzeć rękę jako zwykłe. Jeżeli idzie o kolejne warstwy, to dostajemy kolejne suknie wierzchnie. Każda suknia, każdy element stroju, tak jak potem też zobaczymy u chłopaków, był wykańczany. To nie były luzem puszczone materiały, końce materiałów trzeba było zarabiać, żeby się nie zniszczyły. Czy innymi materiałami, czy po prostu, czy krajkami. Jeżeli idzie o strój wierzchni dalej, no to wszelkiego rodzaju chusty na głowę, czapki, kolejne warstwy, tak? Między innymi płaszcze. Tutaj mamy przykład fibuli znalezionej w Milcznie, tak? Bo jest to rekonstrukcja fibuli odnalezionej na tamtych terenach. Jeżeli idzie o ozdoby, które nosiły Słowianki, to takim najbardziej typowym są kabłączki. Tutaj mamy przykłady kabłączków, rekonstrukcji kabłączków z Zamczyska, a także bardzo typowych kabłączków esowatych. Obydwa typy kabłączków są wykonane tutaj z brązu i przewieszone na krajce, która podtrzymywała włosy. Jeżeli idzie o fryzury Słowianek, no to były to włosy puszczone luzem, na przykład przedzielone przez dwie partie, bo takie przedstawienie kobiet też znajdujemy. Warkocze lub na przykład przedstawienie kobiety z kadłus, która ma zupełnie, jest to ornatka, która ma zupełnie włosy puszczone luzem i bardzo wyeksponowane kolczyki. Jeżeli idzie o innego typu ozdoby, to między innymi zausznice. Jest to przykład rekonstrukcji znaleziska z Płocka, z okolic Płocka. Duże znalezisko w oryginalnej wersji było wykonane ze srebra. Znaleziono dwa typy zausznic w okolicy Płocka. To jest jeden z nich. Drugi był wykonywany techniką granulacji.
I jeżeli idzie o inne znaleziska właśnie z terenów Płocka i bardzo typowe dla Słowianek, to są także lunule. Są to zawieszki półksiężycowate, które miały symbolizować kobiecą płodność, kobiecą siłę, a także w wielu grobach w całej Polsce, w okolicach zarówno właśnie tych opasek na głowach, jak i w kapturach znajdujemy muszle porcelanki. I kolejnym elementem są właśnie tak samo paciorki szklane, które między innymi właśnie widać u mnie na szyi. Różnego typu, długie kolie, króciutkie kolie, jest to bardzo, bardzo popularny element. Paciorki szklane także występowały w okolicy głowy, znajdujemy je też po prostu doszywane do różnego rodzaju czułek.
Strój męski, jak widać, znacznie różnił się od żeńskiego, choćby ze względu na funkcje społeczne, które pełniły obydwie płcie. Tutaj możemy zobaczyć proste wełniane spodnie, chroniące nogi, umożliwiające wygodną pracę w trudnych warunkach, a także owijacze, które eksponowały łydkę i przytrzymywały spodnie, żeby materiał nie szarpał się, nie niszczył. Typowym dla Rusi znaleziskiem są tego typu kaftany. Mają tutaj panel przedni, zdobiony pasami w takim samym kolorze jak reszta kaftanu, zapinany na guzy. A także płaszcze, które po prostu niezależnie od nieprzyjemności związanych z podróżą potrafiły ochronić przed deszczem, dać cień czy służyć jako prowizoryczny koc.
Ja jako przedstawiciel niższych klas niż mój kolega mam znacznie wyższe buty sięgające ponad kostkę, które pozwalają mi chodzić w wodzie i w bagnach i nie przemakają, a owijacze są znacznie grubsze, pozwalają schronić przed wilgocią nogę. Również używam wełnianych spodni, a także torby zwanej kaletką, w której mogę trzymać rzeczy w ten sposób, by nie przemokły. Tam ukrywa się hubkę krzesiwa, tak by w każdym dowolnym momencie móc przygotować obozowisko. Jak widać, jestem również uzbrojony w niewielki toporek oraz w nóż, który muszę mieć zawsze przy sobie, by móc zapewnić sobie przetrwanie, ponieważ jest to era bardzo niebezpieczna. Zamiast paskiem, znacznie uboższą krajką przypasam się i cały czas muszę ją poprawiać, ponieważ ten wełniany materiał znacznie dla uboższej klasy nie jest tak wygodny. Używam podobnego płaszcza, ale o widocznym splocie i o nie tak intensywnym kolorze. Jasna zieleń, taki łagodna żółć na końcu, miodowa żółć, to znacznie uboższy kolor, znacznie łatwiejszy do wyfarbowania. A także noszę czapę, żeby móc dłużej przebywać na zewnątrz. Jest ona obszyta futerkiem. Ciepła rzecz, wygodna i bardzo popularna. Jej przedstawienia znajdujemy na wielu figurkach z tamtej epoki. Używam podobnego zapięcia jak kolega, a także jak dziewczyny, czyli fibuli, zapinki podkowiastej z zakręconymi końcówkami. Ja używam jej nie tylko na płaszczu, ale także Na nogach, żeby nie spadły mi owijacze podczas marszu przez gąszcz. Jako przedstawiciel synkretycznego chrześcijaństwa, w momencie kiedy chrześcijaństwo wchodziło na tereny Polski, łączyło się one z pogaństwem. Używam torebki zwanej kaptorgą. W środku trzyma się świętości, święte obiekty, które są ważne dla mnie, związane z moją ziemią lub z miejscami, z którymi byłem. Na niej noszę symbol tak zwanej waleczności. Jest to połączony krzyż przybity strzałami, związany zarówno z chrześcijaństwem, jak i z pogaństwem. Z takimi symbolami chowano książąt polskich jeszcze długo po tym, jak stali się chrześcijańskimi.
Działalność takiej grupy, oprócz prób rekonstrukcji stroju, przedmiotów użytkowych, polega na przybliżaniu historii do ludzi. Dlatego zrzeszone grupy co roku spotykają się na różnego rodzaju wyjazdach, między innymi chociażby chyba najbardziej znanymi wyjazdami są Gniezno i Wolin, prawda? Na takich wyjazdach staramy się przybliżyć każdemu turyście, każdej osobie, która jest tym zainteresowana, całą historię, żywą historię, nie taką książkową, której nie można dotknąć, z którą nie można poobcować, tylko właśnie jak najbardziej taką interaktywną. Z nami można porozmawiać, do nas się można po prostu dołączyć i samemu spróbować rekonstrukcji. Nasza drużyna prowadzi nieustanną rekrutację nowych członków. Znaleźć nas można na Facebooku pod hasłem WD Czarny Orzeł.